Witamy z hali Mosir na 30 minut przed spotkaniem ITA TOOLS Stal Mielec, moja Radomka Radom. Obok mnie mistrz słowa, dziennikarz radiowy, sportowy Robert Pytka z Radia Rzeszów.
Dobry wieczór.
Tak zwany mielecki zimoch, który się specjalizuje głównie w piłce ręcznej, gdzie sędziowałeś tą kilka lat.
No kiedyś tak, ale to tylko przy stoliku. Biegać nie biegałem z gwizdkiem po parkiecie.
Zostawmy to. Dzisiaj mecz, ważny mecz, bo zwycięstwo za 3 punkty daje Mielczankom 7. miejsce w tabeli. Jak oceniasz szansę?
Tak, będzie 19 punktów. Bardzo duże. Nie chciałbym zwracać uwagi na to, że Radomki mają za sobą daleką podróż. Niestety niesmak porażki w tych rozgrywkach europejskich z Warzaszem Budapeszt. Przegrały, przypomnę, w Budapeszcie 1-3. Ale Mielec jest szczęśliwy. Kilka dni trwa fantastyczna seria. Rozpoczęli ją pięknie piłkarze ręczni Handball Stali Mielec, sprawiając kolejną sensację, niespodziankę. To trzecia drużyna odprawiona z kwitkiem tutaj w Mielcu, w tej pięknej hali, wygrana z MMTS-em Kwidzyn. No i mamy Final Four, mimo że to drużyna z Ligi Centralnej. No, wczoraj przepiękne zwycięstwo z mistrzem kraju, aktualnie wiceliderem rozgrywek, czyli Jagiellonią Białystok. Podopieczni trenera Janusza Niedźwiedzia dyktowali, można powiedzieć, przez pierwszą część warunki gry. W drugiej bronili się, ale bardzo skutecznie. Więc prawo serii do trzech razy sztuka i ten trzeci mecz też to powinien się w tej hali dobrze zakończyć dla nas.
Dodajmy, że i w czwartek tu była prawie pełna hala, wczoraj ponad 5000 kibiców i dzisiaj też się zapowiada, że ta hala się zapełnia.
Powolutku już przychodzą, powoli już przychodzą. Myślę, że dziewczyny na to czekają, bo i Jakub Tokarz po tym meczu kolejnym wygranym powiedział, że ta hala niesie. I myślę, że dziewczyny też będą to czuły, biorąc pod uwagę, że no mają za sobą ten niesmak przegranego tiebreaka w Mogilnie, w takim no dosyć trudnym psychicznie, ale i mentalnie pojedynku.
Trudny teren.
No jest przegrana, ale ważny był punkt. Dzisiaj waga tych trzech punktów jest niezwykle istotna. Chociaż jak patrzę na ten skład rywalek, no to wyśmienite zawodniczki, chociażby te, które niedawno tu po sąsiedzku grały w Rzeszowie, Kamila Witowska czy Szlagowska, no to są zawodniczki, które ocierają się o reprezentację Polski i w niej występowały, więc ta poprzeczka jest ustawiona wysoko, ale tak jak mówię, wiara w siebie, wiara w swoje umiejętności, w swoje możliwości. No i to, co się dzieje od pewnego czasu, kiedy się Dominik Stanisławczyk pojawił, ten blok jest bardzo fajny. Dominik czuje grę na bloku, chociaż no, warunkami wzrostowymi nie wygląda na środkowego, ale jak już powiedziała kapitan Gabi Ponikowska, już w pierwszym meczu, już widzieliśmy, że wiemy, co mamy na bloku robić, a jest tam z kim po drugiej stronie walczyć.
No właśnie, tutaj do Mielca co chwilę przyjeżdżają prezesi. Był na meczu z Unii Opole, który wygraliśmy, ostatni mecz domowy ITA TOOLS Stali Mielec. Był pan Sebastian Świderski, prezes Polskiego Związku.
Dzisiaj jest wiceprezes Jacek Sęk, daleko z Kielc nie miał.
Dzisiaj jest... Dokładnie, a jeszcze na ręcznej, na przedostatnim meczu był Sławomir Szmal.
<laughs> Sławomir Szmal. No to powiem szczerze, że przynieśli szczęście. Miejmy nadzieję, że dzisiaj obecność pana Jacka. Zresztą mu to powiedziałem, kiedy pan, panie prezesie, jest w Mielcu, to nasze wygrywają i miejmy taką nadzieję, ale to nie chodzi o to. To trzeba mentalnie sobie w głowie poukładać, że naprawdę mamy duże umiejętności. Ktoś może powiedzieć, no 7 reprezentantek kraju, tylko że młodzieżowych, ale reprezentowanie barw narodowych już daje dumę, już daje poczucie takiej wartości, tej dodanej, że potrafimy dużo. I fakt, że mogą stać gwiazdy po drugiej stronie siatki, tak jak stali mistrzowie tutaj niedaleko kraju, po drugiej stronie murawy, tak samo jak stali tutaj po drugiej stronie zawodnicy trzech drużyn Superligi, Orlen Superligi i nasi to wygrali, to nasze dziewczyny stoją przed ogromną szansą. Kwestia mentalna, wiary w to, co potrafimy i wierzę, że Hiszpanka, nasza rozgrywająca, dzisiaj będzie dobrze dysponowana i te dokładne dogrania do antenki, szczególnie do Oli Kazały, która jest niesamowita po tym przyjściu do Mielca, pokażą, że no warto walczyć o tą ósemkę, żeby się nie bać o ten spadek, żeby nie układać sobie planów na przyszłość. Dzisiaj jest 3 punkty tutaj, mam taką nadzieję i w to wierzę.
Myślę, że pomogą też biało-niebiescy kibice, a o wyniku dowiemy się za 2, góra 3 godziny.
No, w przypadku piłkarzy ręcznych mówi się tak. Spokojnie jedną. Niech to będą dwie piłki w każdym secie więcej. I tego sobie życzymy.
Tego się trzymajmy.